Let me say yeah. Let me say yeah.
Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Jak widać, czterdziestka spięta z talerzówką jeden przecinek osiem metra. Talerzówka dobrze znana z jesieni. Tutaj jeszcze dwa bloczki, płyta dołożona jako dociążenie. Przydaje się.
Kończę tutaj ten kawałek, co mam dwa i pół hektara, można powiedzieć w kawałku, tylko tam kawałek drogi przedziela. Talerzowałem tu ostatnio w sobotę, to wtedy talerzowałem tamto i y, ogólnie tamto aż za stuk i y, tamten kawałek osiemdziesiąt arów. Teraz dzisiaj kończę, jestem ogólnie po siewie poplonów, co zobaczcie w następnym filmie, siew będzie. Yy, Obsiałem z zagarniaczami to, co było stalerzowane wcześniej. Tutaj siałem w rżysko, zagarniacze podniosłem się w rżysko. A teraz yy, zakładam kamerkę na głowę i wam tu trochę pokażę z pozycji kierowcy, bo tamto talerzowanie, co było wcześniej, to było nagrywane z aparatu, także pewnie na pewno jakaś wstawka będzie pod muzykę. Siadamy, latamy sobie trójeczką, obrotów tak koło dwóch tysięcy. Tylko mi ogólnie właśnie yy, obrotomierz mi siadł. Ile z piętnaście minut temu może. Linka się pewnie zerwała. Ogólnie nie robię jakoś na głęboko. To talerzowanie by mogło wyglądać dużo lepiej, jakbym chciał. Ale nie chcę za bardzo mocno przetalerzować, żeby nasiona poplonu, które są dosyć drobne, bo to jest rzodkiew oleista, nie chcę, żeby za głęboko weszły w ziemię, bo wtedy nie wykiełkują. Jak widać, czterdziestka sobie radzi bez problemu, dymka nawet nie puszcza. Dosyć wertepy, bo to pole po ugorze. Teraz właśnie talerzujemy ogólnie po łubinie, a tam wcześniej było po pszenżycie talerzowane. Ja już tu parę przejazdów zrobiłem. Ogólnie wcześniej roz-, zasiałem siewnikiem trzy hektary poplonu. To zobaczycie w następnym filmie. O, trochę wcześniej podniosłem. Ale tutaj to głównie chodzi o to, żeby te nasiona się przykryły. Tam poprawię jeszcze jeden przejazd poprzek i będzie dobrze.
No oprócz faktu, że nasiona będą przykryte, idzie taki plus talerzowania, że ziemia zostaje napowietrzona, ale i przy okazji trochę wysuszona. Ale elegancko też dzięki temu pomieszam kredę, która tu była wcześniej sypana. W dawce sześćset kilo na hektar, a w rzeczywistości wyszło jakieś pięćset pięćdziesiąt powiedzmy. Ładny wieczorek mamy, mówię, nagram tutaj coś póki widać, bo GoPro se słabo radzi w ciemności. Bo potem jadę dalej, to tam będę y, talerzował jeszcze koło pół hektara, bo obok pole y, to przed wzięciem dzierżawy już było y, z, po, podorywka była na nim zrobiona. No i jeszcze jadę osiemdziesiąt arów łubinu skasować. Pomyślałem sobie, że wymieszam. Tam łubin był marny. Miałem pole oddać, ale mówię nie, no łubinem jest dobrze przygotowane pod następny rok. Miałem ten łubin tylko przyorać, bo jak wiadomo, łubin łączy cząsteczki azotu w ziemi, co daje efekt jakby po oborniku. I mówię, a przeoram, tak aby było. I ten, yy, uprawię i obsieję żyto, jak będzie ładne na wiosnę dostanie azotu, jak nie, to, to się zetnie tak jakie jest. O, myślałem, że mi kamerka się wyłączyła. Ja mówię, jak nie, to z... o, przez to gadanie to ja nie jestem skupiony w ogóle na robocie. Mówię, jak nie, to zetnę takie jakie jest. Yy, ale kolega mi podpowiedział, żebym pociął ten łubin, faktycznie talerzówką pójdzie w ziemię, to jeszcze oprócz tego, że będzie łubin, to będzie masa zielona, bo jakiś tam poplon wyrośnie do tej orki, nie?
Jak widać, pola ubywa. Tu sobie wyrównamy, bo to pole ogólnie tak z daleczka ze skosa zachodzi. Czy ono nie zachodziło, tylko ja tam po prostu podorałem więcej. To jest kwestia tego. O, po tych dołkach powoli, powoli, żeby mi te bloczki nie pospadały, bo mi się siadać nie chce. Kurde, piszczy tutaj wszystko i za każdym razem mam wrażenie, że to GoPro piszczy.
Na tamtych polach jest mniej takich wertepów jak tutaj, bo tam bardziej, więcej czasu poświęciłem na uprawę. Bo widać, tylko kurz się unosi po moim talerzowaniu. A tutaj aby przy tak naprawdę na raz agregatem zrobiłem, nie było więcej sensu. Siałem łubin, raz trochę telepie, ale następne orki będzie dobrze. No tak to jest, pole po ugorze. Dobra, nagram coś pewnie na sam koniec pola i będę leciał na kolejny kawałek, póki jeszcze jasno. A i tak pewnie do jakiejś dwudziestej drugiej dzisiaj porobię. Nie no, ciapki, sześćdziesiątki, czterdziestki, dosyć zwrotne traktorki. Bez problemu się zawinąć można. Nie wiem, jak jest ze zwrotnością u Fergusona dwa pięć pięć albo u tego Ursusa trzy pięć dwanaście. Jak są właściciele, to mogą się w komentarzach odezwać, jak to tam wygląda. Ale wydaje mi się, że tam też są zwrotne traktory. No i pole zakończone, aby się unosi kurz. Ja lecę na następny. Jesteśmy już o księżycu, księżyc wyszedł. Ja tu robię kolejny objazd na kolejnym polu. Cyk, trójeczka i ogień. Fajnie, że jeszcze coś widać, to wam przynajmniej pokażę kolejne pole.
Tu właśnie obok ta nowa dzierżawa podorana. I rozsiany, i rozsiana jest ta niekreda, tak samo tu. I tu poplon był właśnie siany w, yy, jak to się mówi, w ściernisko. Teraz talerzujemy. To jest dużo gęściej zasiane niż tam na, niż na tamtym wcześniejszym polu, co nagrywałem. Mamy ósmy albo dziewiąty sierpień, do końca pewien nie jestem. A jeszcze dosyć ciepło jest. Muszę sobie trochę to cięgno od sprzęgła podciągnąć, bo się mi się za mało wciska i dlatego nieraz są zgrzyty podczas wrzucania biegu. O, o tym mówię, a wciskam do końca, już mi nogi brakuje, że dalej wcisnąć. Muszę trochę podciągnąć, bo założyłem nowe. Nie pamiętam, czy wspominałem o tym na żniwach łubinu. Była szybka akcja przed kombajnem. Szybko do sklepu. Dziadek to chciał spawać to cięgno, co dla mnie było poronionym pomysłem. Zwłaszcza, że ono już raz spawane było. Szybko do sklepu, takie cięgno szesnaście złotych. Sklep rolniczy mamy tu blisko z częściami na sąsiedniej wsi. Założyłem i do kombajnu.
Tak, nagram coś pewnie na koniec tego pola. Albo tamtego następnego, co będę kasował łubi. To się jeszcze zobaczy. Ale pewnie już wtedy nic nie będzie widać, bo ciemno będzie. Uda to się ta... O, udało się. I tak, będę robił trzeci przejazd i chyba ostatni. Spierdzielam do domu, bo stwierdziłem, że tu nie ma sensu talerzować i palić paliwa, bo to i tak to nic nie odbije z tego. Tu kurwa ten łubin badyl przerósł. Tam jest za sucho na początku pola. Więc po prostu stwierdziłem, że albo to pójdzie pod pługi, albo jednak oddam. Jeszcze muszę to przemyśleć. A z wami się żegnam. Do następnego filmu.
I odpięte.